Drugi tom, czternastego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Nadzieja i sprawiedliwość. Potrzeba kar. Nadzieja to pokój. Bycie więc zaniepokojonym lub zniechęconym jest największym obłędem. Nadzieja staje się osobą, Jezusem. Jednocześnie jest Maryją, najczulszą Matką. Nadzieja jest przekazywana w sakramentach. Dziś rano czułam się trochę zaniepokojona i całkowicie unicestwiona w sobie. Czułam się tak, jakby Pan chciał mnie od siebie oddalić. O Boże, jaka to przeszywająca boleść! Gdy znajdowałam się w tym stanie, przyszedł błogosławiony Jezus ze sznurkiem w ręku, trzykrotnie uderzył mnie w serce i powiedział do mnie: Pokój, pokój, pokój. Czy nie wiesz, że królestwo nadziei jest królestwem pokoju, a prawem tej nadziei jest sprawiedliwość? Gdy widzisz, że moja sprawiedliwość zbroi się przeciwko ludziom, wkrocz do królestwa nadziei, napełnij się najpotężniejszymi przymiotami, jakie posiada, i wstąp na mój tron oraz uczyń, co możesz, aby rozbroić moje uzbrojone ramię. Uczyń to najwymowniejszym, najczulszym i najbardziej budzącym litość głosem, za pomocą najpotężniejszych argumentów i najgorętszych modlitw, które sama nadzieja ci podyktuje. Kiedy jednak widzisz, że nadzieja wspiera pewne prawa sprawiedliwości, które są absolutnie konieczne i że odstąpienie od nich byłoby znieważeniem jej, co nigdy nie może nastąpić, wtedy dostosuj się do mnie i poddaj się sprawiedliwości. A ja, bardziej niż kiedykolwiek przerażona tym, że musiałam poddać się sprawiedliwości, powiedziałam do niego: Ach, Panie, jak mam to zrobić? Ach, wydaje mi się to niemożliwe. Nie mogę znieść nawet myśli, że masz ukarać ludzi, bo to Twoje obrazy.
Gdyby przynajmniej były stworzeniami, które do ciebie nie należą. Jednak to jeszcze nic. To, co mnie najbardziej dręczy, to to, że muszę widzieć ciebie, jakby to rzecz, że jesteś atakowany przez siebie samego, policzkowany, biczowany i umartwiany przez siebie samego, gdyż kary spadną na twoje własne członki, a nie na inne, i dlatego ty sam będziesz cierpieć. Powiedz mi, moja jedyna dobroci, jak moje serce może wytrzymać widok ciebie cierpiącego i atakowanego przez ciebie samego. Mogę bardziej znieść to, jeśli stworzenia zadają ci cierpienie, gdyż są stworzeniami, ale to drugie jest tak trudne, że nie mogę tego przetrawić. Nie mogę więc dostosować się do ciebie ani ustąpić. On zaś, litując się nade mną i czując się poruszony moimi słowami, przybrał smutny i dobrotliwy wygląd i powiedział do mnie: Córko moja, masz rację, że będę atakowany w moich własnych członkach. A kiedy słyszę twoje słowa, czuję, jak wszystkie moje wnętrzności są wzruszone i jestem pobudzony do litości. Czuję, jak serce mi się kraje z czułości. Jednak uwierz mi, że kary są konieczne. A jeśli nie chcesz widzieć mnie teraz trochę atakowanego, zobaczysz mnie atakowanego potem jeszcze okrutniej, bo bardziej będą mnie znieważać. Czy nie będzie ci bardziej przykro z tego powodu? Dostosuj się zatem do mnie, w przeciwnym razie zmusisz mnie, abym nie mówił ci nic więcej, gdyż nie chcę widzieć, że jest ci przykro. W ten sposób odbierzesz mi ulgę, jaką odczuwam, rozmawiając z tobą. Ach tak, zmusisz mnie do milczenia i nie będę miał z kim ulżyć sobie w boleściach. Któż mógłby powiedzieć, jak bardzo byłam rozgoryczona jego słowami? A Jezus, chcąc niemal odwrócić moją uwagę od mojego utrapienia, wznowił swoją wypowiedź o nadziei i powiedział do mnie: Córko moja, nie dręcz się, nadzieja jest pokojem. A ponieważ w momencie, kiedy wymierzam sprawiedliwość, posiadam najdoskonalszy pokój, to ty tak samo zanurz się w nadziei i trwaj w pokoju.
Kiedy dusza mająca nadzieję chce się martwić, niepokoić i zniechęcać, wpada w nieszczęście tej, która choć posiada miliony monet i jednocześnie jest królową różnych królestw, wymyśla i narzeka, mówiąc: z czego mam żyć? Jak mam się ubrać? Och, umieram z głodu. Jestem bardzo nieszczęśliwa. Doprowadzę się do najsurowszej nędzy i zginę. I kiedy to mówi, płacze, wzdycha i spędza przykre i posępne dni, pogrążona w największym smutku. A to nie wszystko, co gorsze, kiedy widzi swoje skarby, kiedy chodzi po swoich posiadłościach, zamiast się nimi cieszyć, staje się bardziej przygnębiona, myśląc o swoim ostatecznym losie. Widząc jedzenie, nie chce go dotknąć, aby się wspomóc. A jeśli ktoś chce ją przekonać, ukazując jej jej bogactwa i pozwalając jej poczuć je własnymi rękami oraz pozwalając jej zrozumieć, że nie może doprowadzać się do najsurowszej nędzy, nie jest przekonana, jest zdumiona i płacze jeszcze bardziej nad swoim smutnym losem. Co by o niej powiedzieli ludzie, że jest szalona, że widać, że nie ma racji, że traci rozum? Przyczyna jest jasna, inaczej być nie może. A jednak może się zdarzyć, że może ją spotkać nieszczęście, które sobie wymyśliła. Ale w jaki sposób? Gdyby opuściła swoje królestwa i porzuciła wszystkie swoje bogactwa i udała się do obcych krajów, pośród barbarzyńskich ludzi, gdzie nikt nie raczyłby dać jej odrobiny chleba. I tak jej wymysły by się potwierdziły. To, co było fałszywe, jest teraz prawdą. Ale kto był tego przyczyną? Kogo winić za tak smutną zmianę stanu? Jej perfidną i upartą wolę. Taka jest właśnie dusza, która posiada nadzieję. Chęć zamartwiania się i zniechęcania jest największym szaleństwem. A ja, ach Panie, jak to możliwe, że dusza, która żyje nadzieją, jest zawsze spokojna? Jak dusza może być spokojna, jeśli popełnia jakiś grzech? A Jezus, w momencie, kiedy dusza grzeszy, opuszcza królestwo nadziei, ponieważ grzech i nadzieja nie mogą razem istnieć.
Jest oczywiste, że każdy ma obowiązek szanować, chronić i pielęgnować to, co jest jego własnością. Czy ktoś kiedykolwiek idzie na swoją ziemię i spala to, co posiada? Czy jest ktoś, kto nie strzeże zazdrośnie swoich rzeczy? Sądzę, że nie ma. Otóż dusza, która żyje nadzieją, obraża grzechem nadzieję i gdyby to było w jej mocy, spaliłaby wszystkie dobra, które nadzieja posiada, i wtedy spotkałoby ją nieszczęście tej osoby, która porzuca swoje dobra i udaje się żyć w obcym kraju. W ten sposób przez grzech dusza wychodzi z tej przywracającej pokój matki, z tej tak czułej i litościwej nadziei, karmiącej ją własnym ciałem, którym jest Jezus w Przenajświętszym Sakramencie, główny przedmiot naszej nadziei, i idzie żyć pośród barbarzyńców, czyli demonów, które odmawiając jej wszelkiego najmniejszego pocieszenia, karmią ją jedynie trucizną, którą jest grzech. A jednak, co czyni ta współczująca matka nadziei? Czy może pozostanie obojętna, kiedy dusza oddala się od niej? Ach nie! Płacze, modli się, wzywa ją najczulszym i najbardziej wzruszającym głosem i idzie za nią. Zadawala się jedynie wtedy, gdy przyprowadza ją z powrotem do swojego królestwa. Mój słodki Jezus dalej mówi do mnie. Naturą nadziei jest pokój, a to, czym ona jest z natury, dusza, która żyje w łonie tej przywracającej pokój matki, osiąga dzięki łasce. W tym samym momencie, kiedy błogosławiony Jezus wypowiada te słowa, ukazuje mi intelektualnym światłem na podobieństwo matki to, co ta nadzieja uczyniła dla człowieka. Och, co za wzruszająca i czuła scena! Gdyby wszyscy mogli ją zobaczyć, płakaliby ze skruchy. I to nawet najtwardsze serca. Wszyscy tak by ją pokochali, że nie mogliby nawet na chwilę oderwać się od matczynych kolan. Otóż postaram się powiedzieć to, co rozumiem i potrafię. Człowiek żył w kajdanach, niewolnik diabła, skazany na wieczną śmierć, bez nadziei na powrót do życia wiecznego. Wszystko było stracone, a jego los był zrujnowany.
Ta matka żyła w niebie, zjednoczona z Ojcem i Duchem Świętym. Była radosna i szczęśliwa z nimi. Jednak wydawało się, że nie jest szczęśliwa. Pragnęła wokół siebie swoje dzieci, swoje drogie obrazy, najpiękniejsze dzieła, które wyszły spod jej rąk. Kiedy była w niebie, jej wzrok skupiony był na człowieku, który zatracał się na ziemi. Ona dogłębnie myśli o tym, jak ocalić te swoje ukochane dzieci. A co czyni ta współczująca matka, kiedy widzi, jak te dzieci nie mogą w żaden sposób zaspokoić boskości, nawet kosztem jakiejkolwiek ofiary, ponieważ są od niej o wiele niżsi? Widzi, że nie ma innego sposobu na ocalenie tych dzieci, jak tylko oddać swoje życie, aby ocalić ich życie i wziąć na siebie ich boleści i nieszczęścia i uczynić wszystko, co one powinny były uczynić dla siebie. Co więc zamierza uczynić? Ta kochająca matka staje przed sprawiedliwością Bożą ze łzami w oczach, z najczulszym głosem, z najmocniejszymi argumentami, jakie jej dyktuje jej wielkoduszne serce i mówi: Proszę Cię o łaskę dla moich zagubionych dzieci. Nie mogę wytrzymać, kiedy widzę, że są one ode mnie oddzielone. Za wszelką cenę chcę je ocalić. I chociaż widzę, że nie ma innego sposobu niż oddać własne życie, to chcę je oddać pod warunkiem, że odzyskam ich życie. Czego od nich chcesz? Zadośćuczynienia. Ja daję ci zadośćuczynienie za nich. Chwały i czci wychwalam cię i oddaję ci cześć za nich. Dziękczynienia. Ja składam ci dziękczynienie. Cokolwiek od nich chcesz, ja to czynię, pod warunkiem, że będą mogli wraz ze mną królować. Boskość jest poruszona, widząc łzy i miłość tej współczującej matki. I przekonana jej mocnymi argumentami, czuje się nakłoniona do tego, by kochać te dzieci. Wspólnie opłakują ich nieszczęście i zgodnie uznają, że przyjmują ofiarę z życia tej matki i są w pełni zadowoleni, aby odkupić te dzieci. Jak tylko dekret jest podpisany, natychmiast zstępuje z nieba i przychodzi na ziemię.
Zdejmuje królewskie szaty, które miała w niebie, przybiera ludzkie nędze, jakby była najpodlejszą niewolnicą i żyje w najbardziej ekstremalnym ubóstwie, w najbardziej niesłychanych cierpieniach, w najbardziej nieznośnej dla natury ludzkiej pogardzie. Nie czyni nic innego, jak tylko płacze i wstawia się za swoimi ukochanymi dziećmi. Ale najbardziej zaskakujące w tej matce i tych dzieciach jest to, że choć tak bardzo kocha te dzieci, to one zamiast przyjąć z otwartymi ramionami tę matkę, która przyszła je ocalić, czynią coś przeciwnego. Nikt nie chce jej przyjąć ani uznać, a nawet zmuszają ją do tułaczki, gardzą nią i zaczynają obmyślać, jak zabić tę tak czułą i gorąco kochającą je matkę. Co ta tak czuła matka czyni, czując się tak źle odwzajemnioną przez swoje niewdzięczne dzieci? Czy ona się zatrzymuje? Ach nie, wręcz przeciwnie, bardziej rozpala się miłością do nich i biegnie z jednego miejsca w drugie, aby je zjednoczyć i umieścić na swoim łonie. Och, jak ciężko pracuje, jak się trudzi, tak iż ocieka potem i nie tylko z wody, lecz także z krwi. Nie daje sobie chwili wytchnienia, nieustannie pracuje nad ich zbawieniem, zaspokaja wszystkie ich potrzeby, naprawia ich wszelkie zło przeszłe, obecne i przyszłe. Krótko mówiąc, nie ma niczego, czego by nie zleciła i nie rozporządziła dla ich dobra. Ale co robią te dzieci? Czy może żałują z powodu niewdzięczności, jaką jej okazali, kiedy ją przyjęli? Czy zmienili swoje myśli na korzyść tej matki? Ach nie! Patrzą na nią złym okiem, hańbią ją najczarniejszymi oszczerstwami, znieważają, pogardzają nią, wywołują zamęt, chłostają ją wszelkimi biczami, tak iż staje się jedną raną. A na koniec zadają jej najbardziej nikczemną śmierć, jaką się da pośród okrutnych udręk i boleści. Ale co ta matka czyni pośród tak wielu boleści? Czy może nienawidzi te dzieci, które są tak rozpustne i zarozumiałe? Ach nie, nigdy. Kocha je gorąco i to ponad wszystko. Ofiaruje swoje boleści za ich zbawienie i umiera ze słowem pokoju i przebaczenia.
O moja piękna Matko, o droga nadziejo, jak bardzo jesteś kochana. Kocham Cię. Ach, trzymaj mnie zawsze na swoim łonie, a będę najszczęśliwsza na świecie. Chociaż zdecydowałam się nie mówić już o nadziei, wszędzie rozlega się głos, który mówi do mnie. Nadzieja zawiera całe obecne i przyszłe dobro, a kto żyje w jej łonie i wzrasta na jej kolanach, otrzymuje wszystko, co zechce. Czego pragnie dusza? Chwały i czci? Nadzieja daje jej wszelką cześć i największą chwałę na ziemi, pośród wszystkich narodów, a w niebie uwielbi ją na wieki. Czy pragnie bogactwa? Och, ta matka, nadzieja, jest bardzo bogata, a co więcej, jeśli daje swoje dobra swoim dzieciom, jej bogactwa wcale się nie pomniejszają. W dodatku te bogactwa nie są ulotne i przemijające, ale wieczne. Czy pragnie przyjemności i radości? Ach tak, nadzieja zawiera w sobie wszelkie możliwe uciechy i przyjemności, które można znaleźć w niebie i na ziemi, a którym nikt inny nigdy nie będzie w stanie dorównać. Kto karmi się z jej łona, ten zażywa ich dosyta. Och, jakże jest on szczęśliwy i zadowolony. Czy pragnie być uczoną i mądrą? Ta matka nadzieja zawiera w sobie najwznioślejsze nauki, co więcej, jest ona nauczycielką wszystkich nauczycieli. Kto u niej się uczy, poznaje naukę prawdziwej świętości. Krótko mówiąc, nadzieja dostarcza nam wszystkiego. Tak więc daje siłę, jeśli ktoś jest słaby. Jeśli ktoś jest splamiony, nadzieja ustanawia sakramenty, a w nich przygotowała oczyszczenie i jego plam. Jeśli odczuwa głód i pragnienie, ta współczująca matka daje najpiękniejszy i najsmaczniejszy pokarm, którym jest jej przenajświętsze ciało, a jako napój daje swoją najcenniejszą krew. Co jeszcze może zrobić ta przynosząca pokój Matka Nadzieja?
A kto kiedykolwiek będzie do niej podobny? Ach, tylko ona pojednała niebo i ziemię. Nadzieja połączyła ze sobą wiarę i miłość i utworzyła nierozerwalne ogniwo między naturą ludzką i naturą boską. Ale kim jest ta matka? Kim jest ta nadzieja? To Jezus Chrystus dokonał naszego odkupienia i to On jest nadzieją człowieka, który zszedł na złą drogę.